No to wcześniej, właśnie nie tak dawno temu miałem okazję być w filmie, zagrać e, postać trzecioplanową. E, poza tym głównie zajmowałem się statystowaniem w serialach, w różnych produkcjach. E, więc jeżeli chodzi o produkcje filmowe, to mam właśnie takie głównie doświadczenie. A poza tym to głównie teatralne. Myślę, że jak najbardziej. I też poruszy na pewno tą osobę, która mm, będzie czuła ten film i do której będzie się wpisywać, wpisywać jakby sam temat. Myślę, że tak. Na pewno jeszcze bardziej uświadomił mi, jak ważne jest e, dążenie do celu, bycie odważnym i, e, i nieudawanie w sytuacjach, w których często jest ciężko. Bardziej ekscytację. To było właśnie mega ekscytujące i też e, nie czułem presji, ponieważ mm, ekipa i wszyscy dookoła byli bardzo, bardzo fajni, więc była świetna atmosfera. Bardzo się nie dogadywaliśmy. Było tragicznie. <laughs> Nie, a tak na poważnie. Yy, od razu załapaliśmy tak naprawdę flow i kiedy mieliśmy na drugi dzień te sceny wspólne, to po prostu jak, jak z kumplem rozmawialiśmy. Więc tak, bardzo przyjemnie się grało. Myślę, że na pewno bardzo mocno bazujący na uczuciach, więc może być ciężki pod względem emocjonalnym, ale jeżeli e, robi to ktoś, kto to kocha i czuje, to myślę, że mimo to, że będzie na przykład ciężko w wielu sytuacjach, to, to będzie to przyjemne. Kłóciliśmy się, darliśmy się na siebie, ale było bardzo przyjemnie. <laughs> Ogólnie. Pod pewnymi względami tak, to znaczy no Juliusz, a, to znaczy ja nadałem Juliuszowi pewne swoje cechy yy, i swoje emocje, więc pod pewnymi względami się jakby dopełniamy. Cóż mogę powiedzieć? Nie no, pracowało mi się naprawdę bardzo dobrze. Marcin jest bardzo profesjonalnym reżyserem, mimo młodego wieku, więc bardzo dobrze się pracowało. Myślę, że może, tylko to zależy po prostu nie od wieku nawet, a po prostu od osoby, która jest tym reżyserem, jak podchodzi do zawodu i, i go wykonuje.
Ze wszystkimi się bardzo dobrze dogadywałem, to znaczy w zależności od sytuacji, <laughs> w zależności z kim po prostu rozmawiałem, z tym się dogadywałem najlepiej, więc, więc myślę, że z każdym. Tak, jest mnóstwo wspomnień z dublami, wspomnienia z gry na pianinie na pewno, kiedy mieliśmy te sceny wspólne. A tak, jest ogólnie bardzo dużo wspomnień. Tak, ale to, są, to, to są te pierwsze, które przychodzą mi na myśl. Myślę, że mogą zmienić jak najbardziej, tylko mm, żeby tak się stało, to po pierwsze, że musi to być dobrze zrobione, e, dobrze przekazane i trafić po prostu do, e, do odbiorcy.